Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Cacper, a to kolejny odcinek wieczornego grania i znowu wjeżdżamy z grubej rury, bo jest nowy sezon, czyli nie ma opierdzielania się. Dzisiaj zaczynamy od razu od arenki. A trzeba wbić po prostu jakieś sensowne ilości pucharków, także Lau, panie Lau jeden trzy dziewięć trzy, nie wiem gdzie lałeś, bo la, wiecie, że lał to, to gdzieś sobie lał, że <laughs> hehe, dobre, nieważne. E, suchy żarcie, które pewnie nikt nie załapał, właśnie zrobiłem z siebie debila. A jajaj, Hog Rider. Mm-hmm. Teraz nie mam na X-Bowa, co jest dosyć niemiłą rzeczą, a on nie ma Fireballa, a jego Nightwitchka przytrzymała moje jednostki bardzo fajny długi czas i możemy teraz w tym momencie wykorzystać tejże X-Bole. Już myślałem, że puścił złego tego Knighta, ale niestety był dobry. Dajmy jeszcze Mega Miniona. Ojejku, ale on ma levele. Ale ma levele skubany. Będzie ciężko, będzie ciężko, ale kto powiedział, że nie damy rady? Jakiś ciężko, to jest tylko godny mnie przeciwnik, nic więcej, słuchajcie. No, okej, freeze, słuchajcie, nie wiem po co ten freeze, bo jakby i tak masz tutaj problem, kolego. No ale dobrze, niech będzie, mój X-Bow i tak ci będzie teraz dosyć mocno tutaj klepał po twarzy. A, Hog, jasne, wiem, nie wiem czemu nie wystawiłem a, Inferno Towera, bo on by mi tu pomógł o wiele, wiele bardziej niż ten zap, Jezu, nie, nie, co to było? Czym ty byłeś, Zapie? Czym ty byłeś? Dobrze, pewnie znowu będzie tutaj Knightcik, tak, jak tego można się było spodziewać. Knightcik tutaj był dosyć oczywistym zagraniem, no i mądrym przede wszystkim zagraniem, którą nie ma co krytykować, nie tak jak mój Ice Wizard, który jest totalnie prawie że bez sensu. No ale dobrze, uznajmy, że tak miało być, także odepchajmy dziada trochę do tyłu, e, niech już tam leci, niech nasz a tutaj... Uhuhuhu. Dobrze, może... No nie był to najlepszy Fireball, ale no nie był też najgorszy, tak? Bo ładnie X-Bow się dossał, zadał ponad dwieście obrażeń, nasze szkieleciki Lary dawaj. A i Lary nie dał niestety rady dzisiaj. No, halo, ale my damy sobie Inferno Towera, który już da radę. Nie, myszko, myszko, nie odłączaj się, proszę cię, proszę cię, moja myszko kochana. Działaj, działaj mała, działaj, proszę cię, oto ja cię kulturalnie i ładnie proszę, więc ty, ty mnie dzisiaj nie zawiedź, nie. Dobrze, słuchajcie, skoro moja myszka mnie zawodzi, ja przechodzę w tryb defensywny. Hashtag bez cięć, odłączam, podłączam myszkę, to może zająć mojej myszce na zregenerowanie nawet pięć dziesięć sekund. Ale dobrze, damy radę, damy radę, damy radę, nie myszko, proszę cię, rusz się, proszę cię, myszko. Dawaj, jest, mamy ją, mamy ją. Fireball, Fusrodach, jest, lecimy, słuchajcie. Damy radę, damy radę, bowler, armia szkieletów, wszystko. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nie zrobisz mi tego. Nie zrobisz mi tego. O! Ja go zniszczę, ja go zniszczę, tylko czemu zmarnowałem zapa? Kurde, nie, nie mogę. To tak być nie może, ile zadaje mój zap? Tak, muszę zrobić rotację do zapa, słuchajcie. Wszystko, czego potrzebuję, to rotacja do zapa.
Nie, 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 fast, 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 mamy to, wygraliśmy! Mimo odłączonej myszki, mimo takiej rzeczy udało nam się wygrać, słuchajcie, jest! Daliśmy radę, Jezu. Ile z tym było męczenia się, lecimy dalej, słuchajcie, nie ma lipy, lecimy z kolejną grą. Trzeba zarabiać pieniądze, trzeba zbierać puszki, nie ma lipy, lecimy oczywiście dalej, zobaczymy, co nam się uda robić. Słuchajcie, nie nagrywałem przez dwa dni, już mi tak humor do nagrywania wrócił, no mam nadzieję, że czujecie te same emocje co ja, bo dzisiaj emocje są naprawdę, naprawdę duże. Kolejny Prince, zauważyłem, te Prince coraz bardziej popularne się stają, albo po prostu mi losuje ich coraz więcej, nie wiem, która opcja jest prawdopodobna, no ale wydaje mi się, że jednak więcej osób nimi gra, skoro teraz cały czas na nich trafiam, albo może mój fart na takie losowanie, no nie wiem, naprawdę nie mam teraz zielonego pojęcia. Niestety X dwa w tym momencie nie dostawi. Już wiemy, jak musimy wystawić X dwa. X dwa musimy wystawiać tak bardziej w tym miejscu, tu gdzie jest Inferno, gdzie jest moja myszka. No ale niestety w tym momencie tego nie pokażę. Okej, princeska pójdzie sobie na prawą stronę, czyli idealnie tam, gdzie mój bowler, który ją zaraz zmiecie z powierzchni ziemi. Tak, dokładnie. Kurde, szkoda, że musi jeszcze tu jeszcze te dwa razy. Tak, dwa razy będzie się zamachiwać. No ale dobra, słuchajcie, nic się nie stanie. Dobra, dajmy sobie naszego X-Boa, który jest, że tak powiem, anty-dużo bombowym szkieletem, ale za to jednostki powietrzne mają tutaj... O nie, co to był za zap? Halo, co ten zap robił? Zapie, zapie, halo, halo, zapie, czemu to zrobiłeś? Dobra, nieważne. Aha, dobrze, pięknie, pięknie, leć, mega minionie, leć, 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 leć i pasnie go tak raz porządnie ode mnie, dziękuję. Ach. Dobrze, już wyrównaliśmy przynajmniej przewagę levelową ładnie, no w sumie trochę wcześniej, ale nieważne. Znowu musimy się już tutaj powoli składać, nie pozwalamy mu tu robić zupełnie nic, po prostu ma dostać od nas kolega soczysty wpierdziel. Dobrze, bolera dajmy w tym miejscu, niech już ściąga szkielety, niech ściąga wszystkie szkielety razem z tym jednym e, Big Bambi oczywiście. No i ładnie jeszcze sobie radzi tutaj w tym momencie nawet z wiedźmą, także pięknie, wszyscy po prostu zadowoleni. I kto, kto mógłby tutaj nie być zadowolo-, zadowolony, tak, powiedzcie sami. No i dobra, lecimy dalej. Mamy armię szkieletów. Uuu, ale princeska, princesko, halo, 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 halo. Ajajajajajaj. Prawie pięknie. Eee, so close, że tak powiem. Dobrze, zobaczymy, czy on coś na to wystawił. Tak, wystawił chatkę, która dostanie no trochę do połowy życia, mniej więcej, czyli no nie aż tak dużo, jakbym chciał, ale też nie jest to wcale mało. Oj, smoczku, smoczku, ty miałeś zacząć bić a mojego tego, mojego oczywiście Wiza, a nie a, tutaj odpierdzielać jakąś manianę, że tak powiem. No ale dobrze, zobaczcie, nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało, Fireball i niszczymy cię w kakao. Nie no dobra, nie, może tą część w kakao pominiemy, e, ze względów nie wiem jakich, aczkolwiek po prostu ją pominimy, bo kto by tam chciał w kakao. Dobrze, e, chyba nikt nie lubi tego, więc lecimy dalej. Oczywiście zaraz wystawimy kolejnego X-Bowa. No dobrze, lecimy dwa X-Bowy, słuchajcie, dwa X-Bowy, nie ma lipy, kolejny bowler. Nie wiem, co tu się dzieje, słuchajcie, nie wiem, co tu się dzieje, naprawdę, nie wiem, co się dzieje w tej grze. Szybki zap jeszcze, dobrze, pięknie, słuchajcie, pięknie. E, Skeleton Army, no nie wiem, co się dzieje, naprawdę po prostu, kurde, nie wiem. Ale zobaczcie, przebiliśmy się, jego bomba, kurde, nie przebiliśmy się. A jego bomba nie jest w stanie mnie smyrnąć, ale jest, wreszcie się przebiliśmy. Dobrze, daliśmy radę, daliśmy radę, słuchajcie. E, nasz X-Bow jest sfokusowany na jego wieży, on miał chyba jakieś strzałki, tak, on miał strzałki, ale te strzałki nie powinny być teraz wystarczające w tym momencie. Zaraz wypuścimy, kurde, nie, były wystarczające. Ajajajajaj, dobrze, dajemy oczywiście kolejnego X-Bowa, no bo niestety nie dobijemy tego fireballami. Dajemy sobie jakieś, kurde, Inferno Tower, nie wiadomo, który co ma tutaj zdziałać, no ale co poradzić, dawaj, dawaj. Aj, wierzę w ciebie, wierzę w ciebie, Inferno Towerze. Okej, okej, słuchajcie. Kurde, nie, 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 nie wy, nie bijcie tego, no kurde, głupie gałgan, no szkoda, nie udało mi się tego wygrać, ale bitwa była jak najbardziej przednia, także macie tu jeszcze Inferno Towera, bawcie się dobrze, no i my kończymy oczywiście tą rozgrywkę, która skończyła się już teraz, no. <laughs> Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośna, mam nadzieję, że wszystko jest ok, nasz draw, czyli remis. I lecimy dalej oczywiście z koksem. Nie ma co się opierdziać, trzeba lecieć dalej. No zagraliśmy już parę gier, czyli że będzie już po prostu ciężej, no ale trudno, czego się nie robi dla pucharków, może spadniemy, może pójdziemy wyżej. Trzymajcie raczej kciuki za opcję numer dwa, czyli pójście wyżej, no bo ja mam szczerze nadzieję, że uda nam się pójść wyżej. No i dobrze, Vince. Vince trzydzieści trzy, e, trzydzieści trzydzieści, dobrze, myślałem, że powiedziałem czterdzieści, ale nie, Vince trzydzieści trzy i lecimy oczywiście na jego wieżę. Zobaczymy, no na razie nic nie wystawia, czyli daje nam fajne, aha, taki z ciebie cwaniaczek, rozumiem, dobrze, proszę bardzo, ale niestety my nie mamy w tym momencie zapa. O, chyba widzi, dobra, obczajam trochę temat. No ja właściwie no wiem, że takie głupie zapy to, to, to nie ze mną takie numery Bambusie jeden. No ale dobrze, mhm, tak się chce z nami bawić, okej, w takim razie baw się dobrze, bo ja cię nie dopuszczę do takiej zabawy prosto. Także G G, no kolego, no masz jeszcze dwa tysiące życia na wieży, więc możesz mnie spokojnie dojechać tym swoim sparki, tymi swoimi dzikimi beczkami e, nienawiści. Dobrze, ja trochę zmniejszę jasność tej kamerki, bo niestety cały czas działa trochę jak porąbana, ale mam nadzieję, że wam to jakoś szczególnie nie przeszkadza, e, że wszystko jest po prostu ok. I lecimy dalej, bowler. Ten bowler niech tutaj pokaże klasę, niech pokaże, że dobry z niego ziomal, o kurde, a on pokazał, że jest Elite e, Barbie Master Elite. Dobrze, a i za... No nie wiem, czy mnie trzepło, czy nie trzepło, ale tak mnie to strasznie obiło. Jezu, nienawidzę tego, nienawidzę tego. Ale nie bój się, kolego, odpłacę ci. Kurde, nie odpłacę ci, bo nie mam zapa. Ajajaj. Kurde.
Dobra. Słuchajcie, jeszcze bez problemu. A podobno Sparki jest słabe, no podobno Sparki. Kto mówił, że Sparki jest słabe? Tego sam kurde trzepnę. Dobra. Spokojnie, on to bejtuje na zapa. Zobaczcie, on bejtuje na zapa. I to tak mocno bejtuje na zapa. Dobra, dajemy tu sobie bowlera. Ten bowler... Mm, ten bowler będzie mnie chronił przed e-barbami. A w tym miejscu postawię sobie X-Bowa. Dobrze, dawaj, dawaj X-Bole. Okej, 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 okej. No i co, co ty próbujesz działać? Co ty próbujesz działać? Okej. Ajajajajaj, no nie, czemu mogłem tutaj to zapować? No mogłem, mogłem, słuchajcie, a nie zapowałem, no szkoda. On mnie cały czas obija, zobaczcie, cały czas. Mm. No nie wiem, nie wiem co tutaj zrobić, słuchajcie, no ale próbujmy, próbujmy. Nie mam zapa niestety, oj, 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 dobrze weszło, słuchajcie, naprawdę weszło naprawdę dobrze, naprawdę weszło naprawdę dobrze, o tak. A Polska być trudna językowa, dawaj. Jest, pięknie, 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 dawać, dawać, jest, mamy fokus na jego głównej wieży, słuchajcie. To się może skończyć dla nas dobrze, to się skończy dla nas dobrze, przynajmniej mam przeczucia, mam przeczucia, że to zrobimy. A i czemu wystawiłeś te goblinki? Dobrze, idealnie je wystawił jednak. Kurde, robimy to, robimy to, robimy to. Czemu znowu jestem taki ciemny? No nie wiem, dobrze, słuchajcie, będę jechał na takiej jasności. Wiem, że nadal będę trochę ciemnawy, ale wow, udało się to zrobić. I znowu moja kamera coś odwala. Przepraszam was, nie wiem co się dzieje z tą kamerą. Naprawdę nie wiem co się z nią dzieje, ale odwala po prostu jakąś manianę. Ale dobra, nie przejmujmy się teraz kamerą, przejmujmy się grą, bo lecimy z kolejną bitwą. Bo lecimy naprawdę, dzisiaj mam tak dobrą pastę w tej grze, że to jest po prostu masakra. Także dobrze, mamy dwunasty level. Co z tobą zrobimy? Mocny wyjazd. Dobrze, ten mocny wyjazd jednak nie był potrzebny. Po prostu Ice Wizarda sobie przerolujemy w takim razie. Trzepnę tą banditkę fireballem, bo nie chcę potem mieć z nią żadnych trudności. Niech ona po prostu zginie tak szybko, jak się pojawiła. Także, tak, także jak najszybciej po prostu, bo jest ona dosyć szybką jednostką. No i dobrze, na daleko dajmy sobie Mega Miniona, żeby nie marnować pod żadnym pozorem eliksiru. Damy sobie zaraz w tym miejscu Inferno Towera oczywiście. I chciałem powiedzieć, że Bowlera, ale nie, Bowlera to nie do końca bym powiedział, nie, nie mi zapa, nie mi zapa, dziękuję. Dobry człowieku. <laughs> I teraz, wykorzystując jego przewagę eliksirową... A dobra, polecę tu wiem, mogłem wystawić tam, o kurde, tego się nie spodziewałem, szczerze powiem. Okej, tego się jeszcze bardziej nie spodziewałem, no ale dobra, Hog. I z tego tylko powinien dać to Hoga z tej strony, żeby pchał to w stronę Inferna. No ale dobra, no nic się nie stanie, zobaczcie, naprawdę nic się nie stało. My lecimy oczywiście dalej. Dajmy sobie tutaj Ice Wizarda, który będzie coverował naszego tej grubaska. Okej, nawet, o kurde, no ona ta banditka idealnie skacze przeciw tym kulom, to jest antykulowniczka po prostu.
Nie lubi bawić się kulami, dobrze. Skoro ty, bandytko, nie lubisz bawić się kulami, to ja cię tutaj trzepnę, żebyś bawiła się ze strzałami. Tego pana zgarnijmy sobie na spokojnie, mega minionem, bez większych problemów powinien tutaj być ogarnięty przez niego. No i ciężko, on ma pekkę, pamiętajmy o tym, on ma pekkę i mortara, także no ciekawe kombo, naprawdę ciekawe kombo. A ja nie mam nic do wystawienia oprócz X-Bowa, na którego on na pewno, oj nie, nie na pewno wypuści tą pekkę. Dobrze, zobaczcie, co on zrobi, co ty zrobisz, co ty zrobisz. Dasz mortara, a ja na mortara dam bowlera, co ciekawe. I, ale nie, ale teraz dojdzie jego... Kurde, teraz dobiega jego ten bambus wielki. No dobra, słuchajcie, na spokojnie, jeszcze na spokojnie. Ojej, szkoda, że miał to. Szkoda, że miał tego Hoga teraz, bo to naprawdę bardzo nam przeszkodziło tutaj. I zobaczcie, ta duża peka niby taka cwana, nie? A, a jednak no... No nie wiem, jednak by chyba nie doszła. Dobrze, pięknie, słuchajcie, jest pięknie. No bitwa bardzo, bardzo, ale to bardzo wyrównana. Naprawdę nie wiem, kto tu wygra. Nie wiem, trzymajcie kciuki, że to jednak będę ja, ale no nie wiem. Po prostu, kurde, nie wiem, jak to będzie, ziom. Um, pięknie, chyba nie ma zapas, z tego co wiem. Tak, on nie ma zapas, z tego co wiem. I dobrze wiedziałem. Teraz jest, teraz jest nasza szansa. Nie, już myślałem, że trzepnie mnie w to. Trzepnie mnie w to, tak to. Oj, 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 no nie, nie, głupi hog, głupi hog. Umrzyj, głupi hogu. Ajajajajajaj, zobaczymy, co ten hog tutaj zrobi. No mało zrobił, dobrze. Dobrze, mamy fokus na jego wieży. Mamy fokus na jego wieży, zobaczcie. Mamy fokus na jego wieży. Nasza bandytka, no przeciwna bandytka. Jaka nasza bandytka? Skąd się wzięłaś, że nasza bandytka? Lecimy, kolejny X-Bow. Nie, duża peka, dajmy na niego mega miniona, niestety mega minion aż tak bardzo nam tutaj nie pomoże, on ma obrażenia, ale pamiętajmy, te obrażenia też bez przesady z tymi obrażeniami. Też bądźmy poważni, bądźmy poważni, okej, okej, ten um, tornado nie było nas aż tak zabójcze, kurde, szkoda tego, um, jak to się nazywało, Jezu. Szkoda tego X-Bowa, szkoda, że to wszystko miał, ale trudno. Znowu lecimy, zobaczcie, łeb w łeb, no nie wiem, nie wiem na czyją szalę e, przychyli się ta szala zwycięstwa, czyją szalę na czyją stronę przychyli się ta szala zwycięstwa. Miejmy nadzieję, że na naszą, no niestety nie ocalimy już X-Bowa, jedyne co możemy zrobić to trochę go pochronić tym Inferno Towerem, no i teraz zbieramy tylko Mortara, który również nam nic nie zadał, zobaczcie, nikt nie jest w stanie nikomu nic zadać, o co chodzi. O co tutaj chodzi? Ja się próbuję rozjaśnić, ale moja kamerka też nie chce ze mną współpracować. No, mówi się trudno, bitwa była naprawdę bardzo zażarta. Nikt nie wygrał, jak się mówi, niech wygra lepszy, no ale jako że on miał dwunasty level, ja tu czuję się tym lepszym, że on nie mógł mnie rozwalić, jako że jeszcze zadałem mu więcej, to przewaga około sześciuset zdrowia, zobaczcie. Gdy był na moim poziomie, zostało mu około dziewięćset życia, także naprawdę ja się czuję w tej bitwie zwycięzcą, a skoro ja się czuję zwycięzcą, to zagrajmy jeszcze jedną bitwę, bo chcieliście dłuższe te odcinki, więc specjalnie dla fanów, pozdrawiam, e, dla tych fanów tej serii.
którzy chcą oczywiście dłuższe odcinki, a dzisiaj mam taki nastrój na nagrywanie, że po prostu nie ma lipy, trzeba lecieć z koksem. Znowu ofensywnie dzisiaj wyjeżdżam. Naprawdę, nie opierdzielam się w dzisiejszych odcinkach, nie on tylko wyjdzie za linię wieży, dokładnie chodzi mi o to miejsce i już stawiamy X-Bowa i już ten X-Bow, bo to jest taka optymalna, optymalne po prostu miejsce do atakowania, no nie! Bomb Tower, strasznie dobra kontra, naprawdę, to jest strasznie dobra kontra na X-Bowa. No ale trudno, trudno, nic nie poradzimy, zobaczcie, teraz on ma problem, no dylemat. Prawo czy lewo, co zapujesz, mój kolego? Ojej, ojej, oj, i jeszcze idealny zap z mojej strony i dostaję dwie pyrki od Mega Miniona, także po prostu świetnie, ja też dostanę tam dwie pyrki od minionków, ale tam nic się nie stało, zobaczcie, no dobrze, nawet jedną pyrkę, także po prostu, po prostu świetnie. Słuchajcie, ta kamerka cały czas coś świruje, chciałem, żeby była jakaś jaśniejsza, no ale ona się ciągle automatycznie ściemnia, no zobaczcie, ona cały czas się próbuje ściemniać skubana, dlatego ja ją próbuję to rozjaśniać, ojej, ojej, oj, niedobrze, zobaczcie, aj nie. Nie zostawię cię, Hogu. Nie zostawię cię, Hogu, w ten sposób, ale... Zobaczcie, mamy tutaj problem. Tracimy wieżę, no tracimy wieżę, zdecydowanie. Wieża już jest a, po wieży. Wieża już jest, już nie jest nasza. Właśnie tu jest problem, kurde, on ma... On ma, on ma, on ma... Hordę. Ta horda zaraz tu wyleci. Ta horda zaraz tu wyleci, chociaż może nie do końca. Może jednak nie, może jednak nie wyleci tak od razu. Oluju, mamy problem. W tym momencie mamy problem. I to nie malutki problem, bo duży problem. Okej, dozapójmy to jeszcze, żeby tylko jedną kulę walnął i żeby nasz X-Bow jeszcze to postrzelał. Ale jest ciężko, zobaczcie, jest ciężko. No nie wiem, jak ja to zrobię, bo on ma naprawdę arty do bardzo szybkich ataków. Więc teraz już nie mogę się wyzbywać eliksiru. No nie mogę to robić tak, jak robiłem to przed chwilą. E, X-Bowa, musimy teraz zagrać na defensywie, zdecydowanie zagrywamy go na defensywie. E, Zagrywamy sobie zaraz Fireballa na to wieżę, no bo innej opcji nie widzę, no niestety, niestety. Kurde, przegraliśmy to, przegraliśmy, nie ma tej opcji, żeśmy to wygrali, no trudno się mówi. In your face, no walną mnie centralnie in my King Tower, nie in my face, tylko in my King Tower, no ale trudno, trudno się mówi. No niestety, nie zawsze się wygrywa, nie zawsze się przegrywa. Mamy no mniej więcej stałą ilość pucharków, trudno. Potem wbijemy na pewno więcej, także jeżeli odcinek spodobał, zostawicie sobie łapę w górę, komentarz tam na dole, wbijcie na fanpage. Byłbym za to wam wdzięczny, ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach z Clash Royale, wieczorne granie i nie tylko.